Cześć, tutaj Asia z Języków Kaukazu, a dzisiaj w najnowszym odcinku podcastu Kaukazomaniacy mam dla Ciebie temat niejęzykowy. Ostatnio było trochę o języku, a dzisiaj o innym elemencie. Właśnie na HBO Max, jak nagrywamy ten odcinek, na całym świecie wchodzi dokument Skradzione dzieci. Dlatego dzisiaj w odcinku podcastu Kaukazomaniacy porozmawiamy i o tym filmie dokumentalnym Martyny Wojciechowskiej i Jowity Baranieckiej. Porozmawiamy też trochę o wstępnych reakcjach po kinowej premierze, a także pokrótce o samym temacie. To może zacznijmy od tego, o czym właściwie jest ten dokument Skradzione dzieci, bo może nie miałeś okazji albo nie miałaś okazji jeszcze usłyszeć w ogóle tła tej historii. No, Martyna Wojciechowska i Jowita Baraniecka opowiadają nam właśnie w dokumencie Skradzione dzieci historię znanej gruzińskiej dziennikarki Tamuny Museridze, która po śmierci rodziców dowiaduje się, że była adoptowana i chce poznać swoje pochodzenie, swoich biologicznych rodziców, dowiedzieć się czegoś więcej. W trakcie tych poszukiwań odkrywa, że w Gruzji przez ostatnie dekady istniało zjawisko adopcji, powiedzmy to, poza systemem państwowym. A wiele z noworodków trafiających do adopcji, bo głównie mówimy tutaj praktycznie o noworodkach, było tak naprawdę kradzionych matkom po narodzinach. A młodym mamom mówiono zaś, że ich dzieci zmarły. Jeśli po tym zdaniu macie więcej pytań w głowie niż odpowiedzi, to ja to w pełni rozumiem i zapewniam was, że dokument Skradzione dzieci częściowo przynajmniej pomoże wam na nie odpowiedzieć, a przynajmniej zobaczycie szerzej, o co właściwie chodzi w tej całej procederze, sytuacji. Długo się zastanawiałam przed podcastem, jak właściwie to opisać. Bo w dokumencie Skradzione dzieci poznajemy też historię Amy i Ano, dwie nieznane sobie dziewczyny, które za pomocą mediów społecznościowych przez przypadek w sumie odkrywają, że nie tylko są adoptowane, ale też, że obie są siostrami, a do tego bliźniaczkami rozdzielonymi w szpitalu i zostały skradzione ich matce. A ich mama była przekonana, że jej dzieci zmarły krótko po porodzie. Wtedy, jak ona z powodu powikłań poporodowych była w śpiączce. Dowiadujemy się również, że ich przypadki nie są odosobnione. W podobnej sytuacji są dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy gruzińskich rodzin. Do końca nadal nie wiemy dokładnie, jaka jest liczba, jeśli kiedykolwiek będzie można dokładnie to określić.
Pamiętam, jak parę lat temu pierwszy raz przeczytałam o tej historii w gruzińskich mediach. Potem był też reportaż na BBC o działaniach właśnie Tamuny Museridze i jej fundacji Wedzeb. Wcześniej też o programie telewizyjnym dokładnie o tej samej nazwie, czyli Wedzeb Szukam po gruzińsku. A kiedy w ostatnim sezonie programu TVN Kobieta na krańcu świata Martyna Wojciechowska przedstawiła też właśnie w jednym z odcinków właśnie tą historię. Ekipa zrobiła odcinek właśnie programu o tej historii. Wielu Polaków miało okazję również posłuchać, dowiedzieć się, że takie sytuacje w Gruzji miały miejsce. I za każdym razem historia ta wywołuje szok, wywołuje smutek, wywołuje współczucie i wiele innych zapewne emocji. Słyszę to za każdym razem, kiedy ktoś po raz pierwszy z mojego otoczenia ogląda albo czyta na ten temat. I również sprawia, że coraz więcej Gruzinów i Gruzinek przełamuje niejako tabu i szuka albo swoich rodziców biologicznych, albo poszukuje odpowiedzi, czy wręcz żąda odpowiedzi, czy ich dzieci aby na pewno zmarły zaraz po urodzeniu, tak jak im powiedziano kilkanaście albo kilkadziesiąt lat temu w szpitalach. Nie będziemy opowiadać dzisiaj oczywiście całej historii, ponieważ od tego zachęcam Was, żeby obejrzeć dokument, albo może widzieliście już inne programy też w tym temacie, ponieważ sam dokument Skradzione dzieci to nie jest powtórzona historia z tych innych programów. To, co ja doceniam w tym filmie, to jest dodanie również gruzińskiego kontekstu, czasów ZSRR oraz okresu po upadku ZSRR. Nie mam tutaj na myśli w żadnym wypadku tłumaczenia czy wybielania osób, od razu sobie to powiedzmy, które uczestniczyły w tych procederach, ale jednak każde zjawisko dzieje się w jakimś otoczeniu społeczno, polityczno, ekonomiczno, wszystkim. No więc myślę, że to jest bardzo ciekawe tutaj w tym dokumencie dodatkowo. I mam wrażenie, że dodany kontekst trochę w pewnym stopniu, jeśli tak to można użyć w tym kontekście, pomaga zobaczyć gruzińskie realia życia w tamtych czasach. Trochę poznać mentalność, tematy tabu wtedy i teraz, niepisane zasady społeczne. Być może znaleźć odpowiedzi na niektóre pytania, które się pojawiały w twojej głowie, kiedy zaczynałam opowiadać, o co chodzi w tej całej historii. Na przykład, dlaczego nikt tym dzieciom nie mówił, że są adoptowane wcześniej? Dlaczego władze nie reagowały? I inne tego typu pytania, które ja bardzo często słyszałam od osób pierwszy raz poznających historię właśnie skradzionych dzieci lub na przykład szepczących trochę do siebie w czasie premiery tego filmu na festiwalu Watchdocs w Warszawie. Te odpowiedzi będą dla Was zadowalające. Tego nie wiem. To jakby zostawiam Wam, musicie obejrzeć i sami zdecydować. Ale moim zdaniem wydaje mi się, że mimo wszystko pomagają lepiej zrozumieć realia życia w Gruzji. W dokumencie znajdziecie też m.in. kontynuację historii Tamuny Museridze, którego nie ma w innych dokumentach. Nie chodzi tutaj o śledzenie plotkowe jej życia, ale widzimy poprzez jej historię i tego, co widzimy w dokumencie, ponieważ Tamuna Museridze jest pokazana, odnajduje oboje biologicznych rodziców i dowiaduje się, co się stało, że trafiła do tej nielegalnej adopcji. Przez pryzmat tego dowiadujemy się również więcej o samym zjawisku. Podobnie dowiadujemy się w dokumencie więcej o historii Amy i Jano, czyli dwóch bliźniaczek, o którym wspominałam, oraz ich i biologicznych, i adopcyjnych rodzicach, którzy częściowo również ich wypowiedzi pojawiają się w tym dokumencie. Poznajemy też na przykład współpracujące z Fundacją WEDZEP organizacje w innych krajach, ponieważ, co warto podkreślić, gruzińskie dzieci nie trafiały tylko do tych nielegalnych adopcji w Gruzji, ale były też, nazywajmy rzeczy może po imieniu, sprzedawane poza Gruzję. No, wszyscy wiedzieli o tej adopcji, ale nikt nie mówił. Takie zdanie pada w filmie ze strony też kuzynki Tamuny Museridze, czyli wspominanej dziennikarki, kuzynki ze strony rodziców adopcyjnych. Nikt jej nie powiedział, wspomina właśnie ona, ponieważ to jest temat tabu. Dzieciom się po prostu o tym nie mówi. I jak oglądałam ten film, to jest takie zdanie, które mnie bardzo uderzyło swoją prawdziwością. Patrząc na Gruzję, bo ja patrzę na Gruzję, nie oszukujmy się, z perspektywy osoby niegruzińskiego pochodzenia, widzę wiele takich tematów. Zresztą jak rozmawiam z różnymi osobami z Gruzji, to one bardziej bądź mniej otwarcie również o tym mówią. Jest wiele tematów, o których Gruzini mówią, że o nich się po prostu nie mówi. Albo że tego się po prostu nie robi w Gruzji. No i już. No i my oczywiście możemy wartościować to z perspektywy innych naszych kultur pochodzenia. Oczywiście, jeśli mamy taką potrzebę. Ja się dość mocno staram tego nie robić. <laughs> Oduczyłam się tego już dawno temu. Po prostu traktuję to jako część sposobu myślenia i zachowania w wielu rodzinach, w wielu społecznościach i jeśli chcę zrozumieć Gruzję, chociaż trochę poznać ją, zobaczyć tak głębiej, to po prostu muszę sobie zdawać z tego sprawę. Osobną kwestią jest oczywiście, skąd się biorą tego typu przemyślenia, tabu, zachowania, no ale to już jest temat na zupełnie inny odcinek i być może kiedyś się podejmiemy takiego tutaj odcinka, jeśli byście mieli chęć, by was to interesowało, to oczywiście dajcie nam znać, to jest dla nas dobra motywacja, żeby przegrzebywać się dla was, szukać badań, statystyk i tak dalej, ponieważ takie rzeczy najlepiej opowiadać właśnie na tyle, na ile się da, twardych faktach. A jak jesteśmy przy faktach, to faktem jest, że Gruzja przez ostatnie dekady Powoli się zmienia, też pod względem społecznym. Stopniowo jest coraz mniej tematów tabu, albo można by bardziej może powiedzieć, że o tych tabu zaczyna się powolutku mówić, o rzeczach, które się kilka dekad temu w ogóle nie mówiło. Teraz czasami bardziej po cichu, czasami na szerszym forum, one dziś się pojawiają w przestrzeni publicznej, w przestrzeni społecznej, w przestrzeni rodzin. I sam fakt, że taki temat i informacja o tym procederze jest obecnie w jakimś stopniu omawiana w przestrzeni publicznej w Gruzji, oznacza już jakąś zmianę. Podobnie w dokumencie mama adopcyjna jednej z bliźniaczek wspomina, że dostała informację od znajomej, która pracowała wtedy w szpitalu, że jest w szpitalu zostawione dziecko do adopcji. I ona bardzo chciała adoptować dziecko, więc za bardzo nie dopytywała o szczegóły, zostało jej przedstawione kilka faktów i ona po prostu je przyjęła. I w Gruzji do tej pory można zaobserwować duże znaczenie, ja bym to określiła jako takich niepisanych relacji społecznych i powiązań. Takiego też poczucia, że ci ludzie są nasi, znamy ich, albo ktoś nam dobrze znany za nich ręczy. Więc oni są nasi i im ufamy, bo nazwijmy to, są w naszym kręgu. Z historii innych rodzin dowiadujemy się też, że nawet jak niektórzy chcieli dopytywać, prosili o jakieś dodatkowe informacje, fakty, albo po prostu, żeby, być może to też jest element, który was nurtuje, wydać dziecko, o którym zostało przekazane, że zmarło. Wtedy, te kilka dekad temu, nie dostawali pełni informacji. Były tam też inne historie, które zostawiam już wam do obejrzenia w filmie. I z różnych względów decydowali się na przykład nie zadawać już więcej pytań albo przestać dalej dopytywać. Zachęcam do obejrzenia tego filmu, by poznać oczywiście szczegóły tych historii, szczegóły w ogóle samego tego procederu i dlaczego właśnie mówimy, dlaczego ten film powstał może generalnie, dlaczego tak coraz szerzej się też o nim mówi i ewentualnie samodzielnie wyrobić sobie opinię, nazwać emocje, które wywołują te historie. I też celowo w tym podcaście nie opowiadam wam z dużą ilością szczegółów o wszystkich historiach, bo zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy z was będą w danym momencie mieli gotowość z różnych powodów, żeby taki jednak mimo wszystko trudny, bardzo trudny temat gdzieś przyjąć, obejrzeć. Ja wiem jedno. Ja nie zastanawiam się aż tak bardzo, na pewno nie przekazuję, że tak powiem, bardzo szeroko swoich opinii, wyroków i tak dalej, ponieważ na temat osób, które są w jakimś stopniu zaangażowane, czy rodzin adopcyjnych, czy rodziców i tak dalej. Ja wiem jedno, bardzo bym nie chciała być kiedykolwiek na miejscu żadnej z tych osób, które zostały dotknięte tym zjawiskiem nielegalnych adopcji. Takie pytanie się jeszcze pojawia, czy tylko w Gruzji dzieci były sprzedawane do adopcji?
I to jest też jeden z cytatów, pytanie wypowiedziane bardziej akurat podczas premiery, polskiej premiery tego filmu, w kinowej premiery w kinie, bardziej z obawą i troską słyszałam takie pytanie, czy tylko w Gruzji, czy w innych krajach. Wiemy, że w innych krajach również to miało miejsce, ale widziałam również takie pytania, choć tutaj powiedziałabym, że dużo bardziej z przekąsem, dodawane dodatkowe słowa, które już nie będę dokładnie cytować, z przekąsem i w komentarzach w mediach społecznościowych. Na przykład, ale przecież w innych krajach też się tak działo. Przecież Gruzja wcale nie jest taka wyjątkowa pod tym względem. Takie opinie zaraz po polskiej premierze, bo premiera międzynarodowa dzieje się dopiero teraz, jak nagrywamy ten odcinek, więc zobaczymy, co w cudzysłowie powiedzmy dadzą nam social media w innych językach. Widziałam wstępnie komentarze w Gruzji, jakby też wokół mediów społecznościowych bohaterek, które oczywiście były bardzo wspierające, trzymające kciuki i tak dalej, ale będziemy obserwować, co się będzie działo ogólnie, jakby szerzej, bo jest to pewien rodzaj bańki medialnej mimo wszystko, jakby wokół bohaterek, jakaś wybrana część społeczeństwa, ale widziałam też właśnie komentarze osób nie z Gruzji, które mówiły, że przecież Gruzja wcale nie jest wyjątkowa, po co o tym opowiadać i tak dalej. I w samym filmie, podobnie jak i w innych materiałach, które widziałam i czytałam na ten temat, wydawanych przez zagraniczne, nie gruzińskie media, i autorki, i też same bohaterki podkreślają, że tutaj mówimy o skali zjawiska. Zestawiając ilość osób, rodzin dotkniętych tym procederem, sytuacją, z bardzo małą, porównując w skali globu, małą liczbą ludności w Gruzji, ponieważ zgodnie z ich szacunkami bohaterek, nawet ponad 100 tysięcy rodzin i dzieci tym samym może być dotkniętych jakby tą sytuacją, czyli albo było nielegalnie oddane do adopcji, albo rodzicom zostało przekazane, czy dziadkom, że dzieci zmarły. A w Gruzji mieszka obecnie, zgodnie z najnowszymi oficjalnymi danymi, 3,7 miliona obywateli. No i nawet jeśli przyjąć najwyższą liczbę mieszkańców przez ostatnie, powiedzmy, 50 lat, czy nawet troszkę więcej, czyli to było ponad 5 milionów w 1979 roku, zgodnie z oficjalnymi danymi, to procent mimo wszystko jest nadal wysoki. To są jakby elementy, które są podnoszone też przez i bohaterki, i autorki. Ja się nad tym zastanawiałam, bo ten komentarz, te komentarze, może tak, bo widziałam ich w liczbie mnogiej zdecydowanie. Ostatnio zastanawiałam się przez ostatni tydzień, czyli po polskiej premierze i po tym, co się działo w mediach społecznościowych wokół tego. I naszła mnie taka refleksja i pomyślałam, że mamy podcast przekażę wam. Być może też się nad tym zastanawiacie. Ja sobie myślę tak, że w innych krajach, to, że w innych krajach dzieją się podobne rzeczy, które według wielu norm społecznych, wielu kodeksów karnych na świecie są nielegalne i niedopuszczalne, to wcale nie znaczy, że powinniśmy do tego przywykać. I że skoro rzeczy związane z nielegalną adopcją dzieci dzieją się w różnych krajach i tak naprawdę na większości kontynentów bez problemu można znaleźć takie historie, to wcale nie znaczy, że powinniśmy o tym mówić, nie mówić, wręcz odwrotnie, powinniśmy o tym mówić jeszcze więcej i podkreślać. I pamiętaj, że za każdą statystyką 100 tysięcy osób stoi 100 tysięcy pojedynczych matek, ojców, dzieci, rodzin, które zostały tym dotknięte i którym życie zostało na zawsze zmienione. Dlatego ja na przykład w tym dokumencie dość mocno doceniam to właśnie, że film dostarcza nam nie tylko takiego kontekstu faktów i statystyk, ale również prowadzi nas historiami realnych postaci. Widzimy świat ich oczami, poznajemy perspektywę osób z ich otoczenia, ponieważ są tam właśnie też wywiady i wypowiedzi ich bliższych, dalszych członków rodziny. Po reakcjach osób na sali kinowej, które dowiadywały się też o tej historii po raz pierwszy, albo w dużo większym zakresie niż było to początkowo pokazywane w polskich mediach, bo wiadomo, film po prostu też jest dłuższy, stwierdzam, że autorkom dokumentu zdecydowanie udało się z tak zwanej masy zjawiska, statystyki, zrobić bardziej taki realny, urealniony ludzki wymiar tej sytuacji. I myślę, że to też ten dokument dobrze pokazuje. Jest tam, ja wspomniałam tylko o kilku cytatach z rodzin, ale jest tam sporo różnych wypowiedzi takich, które są w punkt, że tak powiem, oddające sposoby myślenia, zachowania, wyobrażenia o oczekiwaniach społecznych w różnych społecznościach, większych, mniejszych, miastach, na wsiach i tak dalej. I jak wspominałam, nie będę opowiadać oczywiście wam w dzisiejszym odcinku całej historii, ponieważ do tego jest obejrzenie filmu Skradzione dzieci na HBO Max. I dodam, że to nie jest reklama, <laughs> ale cieszę się bardzo, dlatego też zdecydowałam się zrobić ten odcinek podcastu. Cieszę się bardzo, że powstają takie filmy i materiały o tych trudnych tematach związanych i z Gruzją, i związanych z Kaukazem, bo myślę, że warto, żebyśmy mówili o wszystkim tutaj, a nie sobie wybierali tylko jakieś określone elementy.
I na koniec pomyślałam, że dodam taką lingwistyczną refleksję, bo też mi tak przyszło do głowy, ponieważ Fundacja Tamuny Museridze, która pomaga odnaleźć się, bo na tym polega też działanie fundacji, żeby pomagać wzajemnie odnaleźć się biologicznym rodzicom, adoptowanym dzieciom, osobom, które chcą sprawdzić, czy właśnie one przypadkiem nieświadomie zostały wciągnięte tak naprawdę w ten proceder. Ta fundacja nazywa się Wedzeb i Wedzeb po gruzińsku oznacza szukam, ja szukam czegoś na przykład albo kogoś. W dużym uproszczeniu forma ta, nie wchodząc bardzo w gramatykę, forma ta może pochodzić albo od czasownika w znaczeniu szukać, poszukiwać i znajdować, czyli wiemy, że szukanie kończy się sukcesem, albo szukać w kontekście próbować znaleźć, ale nie wiemy, jakie są rezultaty, albo wiemy, że nam się to nie uda. I my, patrząc na samą formę Wedzeb, nie wiemy. I ja też nie wiem, jaka jest szersza filozofia, dodając, oczywiście towarzyszyła wymyślaniu tej nazwy, albo być może żadna, i to jest moja refleksja osoby z innego języka, dla której to rozróżnienie jest szalenie fascynujące, bo po prostu po gruzińsku tak się tego używa. No ale jest szansa, że od tej wersji oczywiście, że ja szukam i znajdę, prawda? Dlatego myślę sobie, że to rozróżnienie użycia tego wedzeb jeszcze z tym dodatkowym takim językowym znaczeniem, że to nie jest tak jak po polsku, że ogólnie to szukamy, prawda? Ale nie wiemy, jaki rezultat, ale wiemy, że możemy, ja szukam i ja wiem, że to może się zakończyć sukcesem. Dlatego myślę sobie, że ten wątek nazwy daje jakiś taki dodatkowy wymiar temu całemu procesowi. Tak na koniec chciałam dorzucić nie tylko ten cały proces nie tylko szukających się rodzin, ale można powiedzieć odnajdujących się rodzin. No i w podcaście i też my będziemy obserwować, bo to jest bardzo też ciekawe, jeśli tak można użyć tego słowa w tym kontekście. Ciekawe jest, jak ten dokument, który jest obecnie dostępny na całym świecie i w wielu językach, więc jeśli macie znajomych, którzy nie znają polskiego, to nie jest niezbędne do tego w ogóle, żeby ten film obejrzeć. I jest na jednej z najpopularniejszych platform właśnie tego typu na świecie. Jak ten dokument i jego obecność wpłynie na debatę publiczną, na debatę ogólną wobec tego zjawiska i na samych Gruzinów i w Gruzji, i na emigracji. Obserwujemy też, i ja też obserwuję takie inne tematy od dłuższego czasu, nazwijmy to bardzo szeroko okołorodzinne, czyli surogacji w Gruzji, czy in vitro, w tym eksportu tych usług dla rodzin spoza Gruzji, które zaczynają się pojawiać, zaczynały się pojawiać w ciągu ostatnich paru lat. No i być może też kiedyś zrobimy jakby kolejny taki kontynuację tego wątku, taki społeczny materiał w Kaukazomaniakach. Jeśli oczywiście będziecie chcieli o tym posłuchać, możecie nam dać znać wtedy, my się nie będziemy zastanawiać, czy wam się ten temat spodoba, czy nie, tylko będziemy wiedzieć, że przynajmniej jest jakaś jedna, dwie osoby, które czekają na ten konkretny materiał.
Tak jak mówiłam, wydaje mi się, że patrzenie na te kraje Kaukazu czy Kaukazu Południowego z różnych perspektyw wzbogacają nasze zrozumienie. Nawet jeśli to są rzeczy, które nie określamy <laughs> jako dobre i ich nie pochwalamy i są niezgodne z prawem i tak dalej, dają nam jakiś szerszy kontekst na temat sposobu myślenia, zachowań społecznych, tematów tabu, tak jak właśnie czy relacji rodzinnych, o których wspominałam dzisiaj. I bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka na taki bardziej społeczny temat. Pokusiłabym się o określenie trudniejszy niż kilka ostatnich. Dziękuję, że dotrwaliście do końca, bo skoro mnie słyszycie tutaj na tym etapie, znaczy, że dotrwaliście do końca. Zapraszam do oglądania oczywiście dokumentu, poznawania Kaukazu z różnych stron, też tych trudniejszych. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu Kaukazomaniacy albo na naszych kursach językowych w językach Kaukazu. I oczywiście jeśli uważacie, że jest to wartościowy i ciekawy odcinek, możecie go wysłać dalej znajomym albo kliknąć ocenę w waszej aplikacji podcastowej. Zazwyczaj są to gwiazdki i będzie nam bardzo miłe, jak będziecie nam dawać feedback między innymi w ten sposób, albo na YouTubie, gdzie też możecie odsłuchać na językach Kaukazu właśnie każdy odcinek naszego podcastu. Można też polubić odcinek, jeśli tak można powiedzieć w tym kontekście, no ale to, co wydajemy. A to wszystko bardzo nam pomaga w tym, że algorytmy po prostu wiedzą, taki mamy świat obecnie, algorytmy wiedzą, że to jest ciekawa treść i jest większe prawdopodobieństwo, że i wy zobaczycie następny odcinek w swoich przestrzeniach, aplikacjach i tak dalej, i też, że inni dowiedzą się o czymś, co waszym zdaniem jest wartościowe. Dzięki wielkie za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu Kaukazomaniacy. Pa, pa!